Sław języku tajemnicę ciała i najdroższej krwi, którą jako łask krynicę wylał w czasie ziemskich dni. Dzisiaj dziękujemy Panu Bogu za tę tajemnicę, którą nam zostawił we mszy świętej. Ale też dzisiaj jest Dzień Matki. Dziękujemy Panu Bogu za nasze matki, ale również za Kościół, który jest naszą matką, który nas w sakramencie Chrztu Świętego rodzi, karmi nas chlebem, ciałem i krwią Chrystusa, Słowem Bożym, broni od wszelkich złych mocy i wzmacnia na drodze wiary, na drodze do domu Ojca. Maryja jest matką Kościoła, ale też i cząstką. Ona zrodziła nam Chrystusa. Śpiewamy też w tym samym hymnie: ten, co matkę miał dziewicę, król narodów godzien czci, z Panny Czystej narodzony, posłan zbawić ludzki ród. Maryja jest matką też nas, z królową Polski, naszego rodu. Nasza ojczyzna Polska jest też matką. Jan Paweł drugi, kiedy był w Polsce i rozważał czwarte przykazanie, wołał tak: to jest moja matka ta ziemia, to jest moja matka ta ojczyzna, to są moi bracia i siostry. I zrozumcie, wy wszyscy, którzy lekkomyślnie podchodzicie do tych spraw, zrozumcie, że te sprawy nie mogą mnie obchodzić, nie mogą mnie nie boleć. Was też powinny boleć. Łatwo jest zniszczyć, trudniej jest odbudować. Zbyt długo niszczono, trzeba intensywnie odbudowywać. Nie można dalej lekkomyślnie niszczyć. Wyszliśmy dzisiaj na ulicę stolicy Polski, Warszawy. Nie wyszliśmy po to, żeby protestować, ale po to, żeby dawać świadectwo. Świadectwo naszej wiary i zawierzyć Chrystusowi naszą ojczyznę, aby zaprosić Go do naszej codzienności, aby nas prowadził w budowaniu jej pięknej przyszłości i chronił od wszelkich niebezpieczeństw zniszczenia, od sił demonicznych, od destrukcyjnych sił. Chrystus niesiony po naszych ziemiach już od czternastego wieku w procesjach Bożego Ciała jest zaproszony na nasze ulice, na nasze drogi, do naszych szkół i uczelni, do miejsc pracy. I te drogi prowadzą także tam, gdzie odpoczywamy, nawet i do galerii handlowych, i do parlamentu, a przede wszystkim prowadzą do naszych domów. Wielu poszło za Chrystusem dzisiaj w naszej ojczyźnie, ale byli i tacy, których Chrystus pokrzyżował drogi i musieli się na chwilę zatrzymać. Może ktoś pomyślał, jest rok miłosierdzia. Kiedy ostatni raz byłem u spowiedzi świętej? A może nic nie pomyślał, z powodu wzburzenia emocjonalnego poszedł w przeciwną stronę.
Za nich też modlimy się w dzisiejszej uroczystości, aby mogli odkryć skarb, którym jest Jezus Chrystus. Jaka jest nasza wiara w ten skarb, Bożą obecność w Najświętszym Sakramencie? Jakie jest moje uczestnictwo we mszy świętej? Święty Tomasz napisał już w cytowanym hymnie: Słowem więc wcielone słowo chleb zamienia w ciało swe, wino krwią jest Chrystusową, darmo wzrok to widzieć chce. Tylko wiara Bożą mową, pewność o tym w serca śle. Jednak czasem ta pewność jest bardzo mała, a może i w ogóle nie ma. Czasem Pan Bóg przychodzi z pomocą naszej słabości, przychodzi poprzez różne znaki, żebyśmy mogli zobaczyć, że rzeczywiście nie jest to symbol, ale jest to rzeczywistość. I tymi znakami są cuda eucharystyczne już od ósmego wieku Lanciano, ale też i współcześnie w Buenos Aires, ale i w Polsce, w Sokółce i ostatnio dwudziestego piątego grudnia w dwa tysiące trzynastym roku niezbadany znak, który wydarzył się w Legnicy. Dzięki badaniom naukowym zauważamy, że w tych znakach Pan Bóg chce przypomnieć, że ma dla nas serce. Kiedy badane są te cuda eucharystyczne, widać, że jest i tam krew ludzka, którą można zdiagnozować, jaka grupa krwi, jest tam kod genetyczny, ale też i właśnie serce, mięsień sercowy, który właśnie umiera. Na każdej mszy świętej Chrystus zaprasza nas pod krzyż, abyśmy doświadczyli Jego miłości, Jego serca przebitego na krzyżu. Ale czy my jesteśmy wrażliwi? Kiedyś słyszałem taką opowieść wymyśloną, ale może zilustruje nam pewną naszą relację do Boga. Wyobraźmy sobie sytuację, że gdzieś daleko w Azji pojawiła się choroba i nie ma na to lekarstwa. Ludzie umierają, zarażają się wzajemnie. Jest niebezpieczeństwo, że ta choroba rozprzestrzeni się, bo są przecież loty, samoloty, podróże. I rzeczywiście ta choroba rozprzestrzenia się pomimo różnych zabiegów, pomimo zamykania granic. I poszukiwane są lekarstwa. Niestety nie udaje się znaleźć. I w pewnym kraju jest pewna rodzina, która ma dziecko, młodego syna, jeszcze dziecko. I ten chłopiec ma jako jedyny na całym świecie krew, z której można zrobić lekarstwo dla wszystkich ludzi. Lekarze zaczęli sobie gratulować, ucieszyli się, wielka radość, jest ocalenie dla całej ludzkości. I przynoszą taki dokument dla rodziców, żeby podpisali. Potrzebna jest krew, bo jeżeli nie weźmiemy tej krwi, nie będzie lekarstwa dla wszystkich ludzi.
Rodzice na początku też się ucieszyli, że będzie lekarstwo, ale jak zobaczyli, że potrzebna jest cała krew i oddanie życia tego dziecka, zadrżeli. Nie chcieli podpisać, bali się. Aż w końcu dali się namówić przez lekarzy. Ofiarowali swoje dziecko wszystkim ludziom. I kiedy był pogrzeb, wielu przyszło podziękować, ale większość przechodziła obojętnie obok tego pogrzebu, tego cmentarza. I ojciec chciał krzyczeć: ludzie, czy wam to nie jest obojętne, że mój syn umarł? A może dzisiaj Bóg Ojciec wobec tych, którzy obojętnie przechodzą koło kościoła, chce też to pytanie zadać. Czy wam nie jest to obojętne? Dzisiaj, kiedy stoimy przy kościele świętego Stanisława Kostki, kiedy patrzymy na świadków, którzy tutaj modlili się, kiedy były tutaj msze święte za ojczyznę, kiedy ludzie przychodzili, aby prosić o moc do tego, aby przezwyciężyć siłę zła, kiedy ksiądz, błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko został zaproszony, aby odprawiać msze święte nie tylko w kościele, ale też w Nowej Hucie. Tu w osiemdziesiątym czwartym roku, na ostatnim, na ostatnim Bożym Ciele swojego życia, powiedział takie słowa, może niech to będzie podsumowanie naszego spotkania z Chrystusem. Niech błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko dzisiaj do nas przemówi słowami, które powiedział w ostatnim roku swojego życia w testamencie. Wiara oparta na objawieniu Bożym nic człowiekowi nie odbiera. Ona człowieka ubogaca, nadaje jego życiu właściwy kierunek, właściwy sens. Wiara taka, jakiej uczył nas Jezus Chrystus, to nie tylko zespół praw, nakazów, zakazów, teorii, ale przede wszystkim to droga naszego życia, to kroczenie na co dzień śladami Jezusa Chrystusa. I dlatego wiara nie może ograniczać się tylko do samego aktu wiary. Nie wystarczy pójść w dniu dzisiejszym na procesję, nie wystarczy raz w tygodniu być na mszy świętej. Za mało również samo korzystanie z sakramentów świętych. Jeżeli nasza wiara nie przekroczy progu świątyni i nie pójdzie za nami jako droga naszego życia w naszą codzienność, do naszych rodzin, do naszego środowiska, to będzie to wiara bez uczynków. A taka wiara jest martwa.
Niewiele znacząca. Taka wiara właśnie daje ludziom niewierzącym argumenty do tego, aby uznać bezzasadność naszej wiary, jej nieprzydatność w życiu. Dlatego prośmy Chrystusa Pana w naszej modlitwie, aby nasza wiara była realizowana praktycznie w życiu codziennym, abyśmy naszymi uczynkami innym pomagali dostrzec wartość wiary, byśmy naszymi codziennymi uczynkami innym przybliżali Jezusa Chrystusa i Jego wartości Ewangelii. Amen.
Panie Boże.